Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Armored Warfare i dzisiaj omówimy sobie dość wyjątkowy niszczyciel czołgów szóstego poziomu premium, a konkretnie Taifun dwa, pojazd szwajcarski. Pojazd dość interesujący, dlatego że jest to niszczyciel czołgów, który nie jest wyposażony w wieżę i o ile w grze World of Tanks taka konfiguracja nie jest niczym szczególnym, to już w Armored Warfare tak. Po drugiej wojnie światowej niszczyciele czołgów dość szybko straciły na znaczeniu. Jest to związane z pojawieniem się czołgów podstawowych i ponadto, jeśli już tworzono te niszczyciele czołgów, to starano się umieszczać działo w wieży, żeby pojazd nie musiał się obracać cały podczas strzelania, ale żeby mógł bez problemu obrócić wieżę i oddawać strzał w każdą stronę, bez konieczności obracania kadłubem. Tutaj mamy jednak konstrukcję, która posiada działo umieszczone w kadłubie. Jest to konstrukcja zaprojektowana w Szwajcarii i dlatego nie jest to aż takie dziwne. Szwajcaria jest krajem górzystym, więc posiadanie wieży, mi się wydaje, jest dużo mniej konieczne niż w przypadku państw, które posiadają otwarte przestrzenie. Jeśli ustawimy się w dobrym miejscu takim pojazdem, nie potrzebujemy, można powiedzieć, praktycznie wieży, żeby prowadzić ostrzał. Dodatkowo jeśli chodzi o kąty pochylenia i wychylenia armaty, to one są naprawdę dobre. Armata zastosowana w tym pojeździe to sto dwadzieścia milimetrów. Na początku to miała być armata sto pięć milimetrów, ale była możliwość, żeby zamontować armatę sto dwadzieścia milimetrów. Pojazd ten skonstruowano na podwoziu nieudanego B W P Tornado. Prototypy tego pojazdu to tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi. Ten pojazd nie został wprowadzony do produkcji, mi się wydaje, z tego powodu, że ta konfiguracja w tych latach była już mocno nietypowa i mogła być postrzegana jako no, niezbyt skuteczna, pomimo tego, że ten pojazd mógł być skuteczny, zwłaszcza w warunkach Szwajcarii lub kraju równie górzystego, to jednak nie zdecydowano się, żadne państwo nie zdecydowało się na zakup tego pojazdu. W grze jest ten pojazd wyposażony w armatę sto dwadzieścia milimetrów i to jest potężna armata. Dysponujemy kilkoma rodzajami amunicji. Zacznijmy od odłamkowo burzących. Ja je wożę jak, e, zawsze dla rozrywki. Penetracja czterdzieści milimetrów, obrażenia siedemset osiemdziesiąt, obrażenia częściowa penetracja pięćset dwadzieścia, obrażenia brak penetracji siedemdziesiąt dziewięć. Czyli w przypadku braku penetracji te obrażenia są małe, więc te, więc te pociski odłamkowo burzące nie są zbyt skuteczne, dlatego rzadko się je używa, nawet na lżejsze pojazdy można wykorzystać innego typu pociski. Na przykład pociski kumulacyjne, wielozadaniowe, penetracja sześćset milimetrów, obrażenia pięćset dwadzieścia, obrażenia brak penetracji sto osiemdziesiąt dwa, więc ten pocisk zadaje już na start obrażenia brak penetracji znacznie więcej niż w przypadku odłamkowo burzącego, więc ma dużo większą skuteczność. Kolejnym pociskiem, którym dysponujemy, to pocisk Podkalibrowy stabilizowany brzuchowo z odrzucanym sabotem. Penetracja ze stu metrów to czterysta dziewięćdziesiąt milimetrów, natomiast z tysiąca czterysta siedemnaście, obrażenia pięćset osiem. I ten pocisk jak zwykle sprawdza się na pojazdy tak średnio opancerzone albo pojazdy wyposażone w pancerz reaktywny. Wtedy warto użyć podkalibrowego, po prostu sprawdza się on lepiej niż kumulacyjny. Jest to chyba jeden z najlepszych niszczycieli w grze Armored Warfare na szóstym poziomie. Na pewno jeden z najprzyjemniejszych, mnie grało się tym pojazdem naprawdę świetnie. Jeśli chodzi o opancerzenie, to mamy zaledwie osiemdziesiąt milimetrów z przodu, trzydzieści pięć z boku i dwadzieścia pięć z tyłu. Jest to pancerz stalowy, jednak to opancerzenie no, jest wystarczające, żeby chronić nas przed mniejszymi kalibrami pocisków. A w-, jeśli chodzi o walkę, to raczej musimy się ukrywać, nie starać się pokazywać zbyt często. Zresztą zaraz postaram się to pokazać w bitwie. Jesteśmy już w bitwie. Bitwa weszła, mi się wydaje, naprawdę dobrze, zresztą trudno było się spodziewać innego wyniku, zwłaszcza ten pojazd mi się wydaje jest bardzo dobry, bardzo skuteczny, pomimo tego, że ma umieszczoną armatę w kadłubie, co znacznie utrudnia celowanie, jednak pomimo tego ten pojazd jest naprawdę pod względem rozgrywki przyjemny i również naprawdę skuteczny. Trzeba tutaj zaznaczyć, że ten pojazd jest dość szybki, dość mobilny, bardzo szybko przyspiesza, dość szybko się porusza i bardzo ciężko jest go wykryć. Jest to związane z tym, że jest on bardzo niski, dlatego że nie posiada on wieży, można powiedzieć, jest bardzo kompaktowym pojazdem, który naprawdę sprawdza się w wielu warunkach. Zawdzięcza to chyba najbardziej właśnie charakterystycznemu zamontowaniu armaty w jarzmie, które pozwala opuścić i wychylić armatę na piętnaście stopni, więc naprawdę sporo. Wycelowanie w jakimkolwiek kierunku nie stanowi najmniejszego problemu. Pojazd również ma bardzo dobry czas obrotu kadłuba, naprawdę szybko jesteśmy w stanie się obrócić, więc jak najbardziej ten pojazd jako niszczyciel czołgów sprawdza się świetnie. Trzeba uważać na ostrzał przeciwnika, bo jednak tego pancerza jest mało. Z drugiej strony dość trudno nas wykryć, a sam pojazd jest na tyle opancerzony, że jakieś lżejsze pojazdy nas niezbyt mogą pokarać. Więc ten pojazd ma naprawdę dużo zalet, jest naprawdę solidna szóstka, warto ją posiadać. Jeśli ktoś ma możliwość sobie zakupić taką szóstkę, takiego niszczyciela, to na pewno się nie zawiedzie i do zarabiania, i do rozgrywki będzie to naprawdę przyjemny pojazd. Też szybkostrzelność jest naprawdę spora i zadawane obrażenia od strzału, więc naprawdę ten niszczyciel ma mnóstwo zalet, mało wad. W sumie wadą jest, w sumie wadą jest brak wieży i dość słaby pancerz. Jednak to jest taka dyskusyjna wada, dlatego że niszczyciel nie musi być dobrze opancerzony.
I w sumie ten brak wieży nie jest aż tak dokuczliwy, bez większego problemu jesteśmy w stanie niszczyć wrogów, nawet z dużej odległości. Dysponujemy naprawdę dobrymi pociskami, które przebiją większość celów. Jeśli chodzi o celność, to armata jest naprawdę, mi się wydaje, celna. Ona nie jest jakoś mega celna, to nie jest tak, że w każdej sytuacji trafimy, musimy przycelować. Jednak jeśli już przycelujemy, to raczej nie ma większego problemu z trafieniem, pocisk leci tam, gdzie chcemy. Więc naprawdę ten pojazd, mi się wydaje, ma mnóstwo zalet. To jest naprawdę rewelacyjna premka. Również zaletą tego pojazdu, zwłaszcza dla kolekcjonerów takich pojazdów, jest sam wygląd, sama konfiguracja tego pojazdu, która jest nietypowa i niewątpliwie rzuca się w oczy. Takich pojazdów nie ma wiele w Armored Warfare, więc jak najbardziej tego typu pojazdy są swego rodzaju rarytasem, zwłaszcza dla kolekcjonerów. Więc naprawdę mi się wydaje, jeśli ktoś ma okazję go zakupić w dobrej cenie, to jak najbardziej warto, zwłaszcza że ten pojazd jest naprawdę, mi się wydaje, skuteczny i ponadto jest łatwy w rozgrywce. Naprawdę nie trzeba specjalnie mieć dużych umiejętności, żeby dać sobie radę tym pojazdem. Nie jest on jakoś bardzo skomplikowany. Mi się wydaje, że da się do niego dość szybko przyzwyczaić. Ja nim rozegrałem trochę bitew i ja nie miałem problemu z przyzwyczajeniem się do tego pojazdu. Można powiedzieć od razu, kiedy zacząłem nim rozgrywkę, no to nie było z nim większego problemu. Od razu załapałem, o co chodzi, więc jak najbardziej polecam to nawet początkującym graczom, którzy no, chcą mieć jakąś dobrą premkę, dobrego niszczyciela na szóstym poziomie, no to jak najbardziej ten pojazd się sprawdzi. Jest dużo prostszy niż inne niszczyciele. Miałem do czynienia z innymi niszczycielami premium i powiem tak, ten pojazd był po prostu dla mnie najprzyjemniejszy. Jest połączeniem po prostu fantastycznych cech. Każda jego cecha jest co najmniej dobra i z tego powodu ten pojazd jest naprawdę optymalny. Nie ma na co narzekać. Mi się wydaje, jest to jeden z lepszych pojazdów na szóstym poziomie. Warto, mi się wydaje, go posiadać. Tu również trzeba zaznaczyć, że on mi się wydaje jest całkiem dobrze zbalansowany. On nie jest jakiś mega dobry, on jest po prostu dobry. Nie jest mega dobry, nie jest przesadzony, jest po prostu dobry. I to też jest, mi się wydaje, dość duża zaleta. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o Taifunie dwa, jak wam się ten pojazd podoba, czy graliście tym pojazdem w grze Armored Warfare. Jeśli mieliście okazję zagrać tym pojazdem, to jak go oceniacie? Czy jest waszym zdaniem naprawdę dobrym pojazdem, czy może raczej średnim? Mi się wydaje, że naprawdę jest to solidna konstrukcja. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!